Co, myślisz, że dobrze będzie?
Tak myślę.
Kamerzysta.
Tak?
To są porządne vlogi na porządnym kanale, panie kamerzysta. Zaczynamy nowy odcinek. Witam was serdecznie, z tej strony Adrian z kanału jockerfarm. Zaczynamy dzisiaj dzień taki, że znowu coś będziemy robić, próbować, a nie wiem, czy to wyjdzie. Dobra, rozładowujemy dzisiaj nawóz. Ten, co przywiozłem, co w ostatnim odcinku widzieliście. I później się okaże, co będziemy dalej robić, bo podobno mają wystąpić o dwunastej solidne opady śniegu, a później o piętnastej mają przejść w deszcz. Ściągnęliśmy tutaj śnieg. O, jeszcze gdzie niegdzie jest. O, zobacz, pokaż. Tu. Kto rozładował ostatnio? Pan Mareczek. Jak będzie zamoknięty, to będzie pan Mareczek, pamiętajcie. No, bierzemy się za rozładowywanie, przykryjemy to i znowu zobaczycie, jak wygląda dzień u nas. Oj, nie będzie drugiego potomka. <laughs> Marcelinkowe ciuchy idą w ruch.
Przedni napęd załączymy i bierzemy się za rozładowanie. Pierwsze idzie magnes z siarką, a później idzie na sam koniec prawdopodobnie chyba rozładujemy te wapno, bo miało być rozsiewane w tym okresie, ale no ale nie da rady. Jesteśmy po prostu, yy, jak to powiedzieć, u, yy, zależni od pogody, o. O, przesunęły się widły. Palety ułożymy i będzie po... Będzie kolejny ten. Ile tam jeszcze worków zostało? Eee, tona, dwie, trzy, trzy, a jak to trzy? A, cztery tony, dobra. Cztery, pięć, sześć, sześć ton, czyli dwanaście worków. Mm, nie za bardzo, widzisz?
I będziemy zakrywać, nie?
Oczywiście.
Tam plandeka jest, kurde, te rozwalone worki, co to jest? Ona chyba dziurawa, kurde. Nie ma lepszej, coś tam. Dobra, poszukamy. Może coś jest innego, lepszego.
Głośniej, tu gardło masz przepalone.
Czym przepalone?
Papierosami.
Ja nie palę.
Pali, pali, pali.
Ja nie palę.
Dziadek, daj mu reprymendę. No, żeby się nawrócił chłopak.
Nawrócił z niepalacza na palacza?
No. A co to? Wojsko nie pali?
No. No widzisz, no, muszę mieszać.
Gdzieś są plandeki jakieś wielkie, duże. Ciekawe. Tu jest, o, widzisz, podarta. Kurde, u nas deficyt, wszystkiego deficyt. Nawet plandek nie ma. O, czapkę chcesz? O kurde, to jest miarka jeszcze. O, okulary ochronne? Ostatnio mówili, że ten, że ci nie dałem okularów ochronnych.
Do czego?
Co?
Do piły?
No, masz czapkę? O. Dziadek, masz, dla ciebie. Proszę.
Co to jest?
Czapkę ci daję.
Tak?
No pewnie.
Aha.
Okulary? Chcesz?
A one przyszły?
No.
Ale to jest, o kurwa.
Co?
To, aha.
Masz.
No ale jak ja? To jest dla takich bez, bez okularów.
O, i, i, i możesz mieszać. Masz B H P teraz.
No.
A co, będziesz tak mieszał w okularach?
No a ja. A to mi zależy. No idźcie do swojej roboty. Pracować ciężko, bo inaczej później mi pomoże zaworkować.
No.
Jak pomieszam tam, tu ustawię wagę, to jeden mi będzie potrzebny do workowania. Gospodarstwo to jest wiesz dla kogo? Dla głupich robota. Mały zysk, a kupę roboty.
Czym więcej, tym więcej roboty.
No i widzisz, każdy chlebie, e, to co cze, e, rolnik wyprodukuje, kartofle, wszyściutko, ale jakim to jest ciężkim e, kawałek, kawałek chleba do wyprodukowania. Rolnik musi umieć ciągnik rozebrać, ciągnik e, złożyć, spawać, oponę wymienić. Im więcej będzie wszystkiego umiał, tym więcej będzie miał zysku.
Tak, kolego. Już mam osiemdziesiąt trzy lata, osiemdziesiąty czwarty rok mi idzie i proszę ja ciebie, jeszcze nie byłem na urlopie i pracowałem państwowo, dlatego że jakbym nie państwowo nie pracował, to bym nie, nie dał rady w ogóle wyrobić na nawozy i na, na, na środki ochrony roślin i na to wszystko. Człowiek musiał, i żona też pracowała i w szkole, i miała tu pięć, siedem krów. Grałem po zabawach, po weselach. Byłem na stanowisku w Piaszczynie zootechnika. Miałem sto dwadzieścia krów, dwieście pięćdziesiąt sztuk czarnogłówek i dwie obory macierzyste. Widzisz, byłem na stanowisku jako zastępca dyrektora gospodarstwa, ale prac, bo nie było zootechników, bo ja mam wykształcenie zootechniczne i, i za to mnie musiałem to prowadzić.
Mhm.
I później urodził się mi e, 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 Zbychu, urodziła się Wioleta, miałem dwoje dzieci w P G R-ze i mam się zapisać do, do partii, bo inaczej nie będę mógł piastować stanowiska. I tak było, że y, mnie wypowiedzieli robotę i dostałem się za zootechnika, bo nie było zootechników w gminie, w, w gminach. I w gminie byłem zootechnikiem dwa lata i stamtąd kupiłem gospodarstwo i tu mieszkam. Podwójnie, widzisz, pracowałem. Pracowałem e, na gospodarstwie, chodziłem grać na zabawy i wesela, bo jeszcze teściowie byli, zawsze coś jeszcze pomogli. I proszę ja ciebie, i byłem na stanowisku, bo w mleczarni jako instruktor skupu. Widzisz, i tam dałem radę trzy zawody ciągnąć. Co mam, nie powiem, że nie mam pieniędzy, bo mam, ale już ich nie zdążę wykorzystać. Najwyżej wnuczek pożyczy ode mnie na wieczne oddanie, tak?
Tak.
No, to dziękuję bardzo.
Dobra, dziadek, my idziemy robić coś tam.
Idźcie, a to ja was nie trzymam.
Nie trzymasz nas?
Nie, ja was nie trzymam. Proszę iść do swojej pracy, ja ze swoją pracę robię.
Dobra.
Tylko później przyjdziesz za sześć worków za workiem.
Dobra, pomogę. Przyjdę.
Ty, ona taka dosyć dobra, nie? Ty, dobra jest. Już wchodzę na górę. Wejdę na górę. O kurde. Patrz, się bym przebr... zahaczyłem. O kurwa. I już rozdarłem. Ja pierdzielę. No i co teraz? No będzie się lało. Tak. Stanąłem i deska nie wytrzymała.
No ewentualnie tu ten zapas naciągniemy jakoś.
Jak? A tu zapas jest.
To zapas to nie, a tam to dość blisko brzegu, żeś zrobił dziurę.
No też tak można. O. Już by było, nie? Co tam pokazuje z tamtej strony?
Nie, trzeci ziemi dotyka.
O, no to będzie.
Ściskaj. On ci pokaże.
Przemek, Przemek umie wiązać.
Naucz, naucz go.
Przemek umie wiązać, zaraz ci pokażę.
Umie?
No.
No.
O, widzisz? No.
I tu stawiać, patrz.
Najlepsze wiązanie, jakie może być.
Tu wyjdzie cztery, pięć, a ostatnie, albo tu może i będzie sześć.
Dobra. To waga z drugiej strony. Tu. Damy. Dobra.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć.
Jeszcze raz.
Nie, będzie.
No i
Dawaj. Sześć łopat. Ile?
trzy kilo.
czterdzieści dwa i pół.
O, też.
Niecałe. Bo jak rozsypiecie, to będzie kupę roboty. Syp.
Sześć łopat, ale takich mocnych musi być.
Mhm.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Jest? O kurde, za dużo trochę.
czterdzieści siedem.
Widzisz, że jakieś nierówne worki, niby niebieskie, a te są szersze.
No.
Te tu, a tamte,
A ludzie jakie są? Jedne chude, drugie grube, tak samo.
no tak, no ale, ale można by było się pomylić.
Proszę.
No.
Proszę ja ciebie, tak?
To mu daj czapkę te, co pisze firma, jaka?
No firma Krzak.
Nie.
Dzisiaj jest, jutro wyrwę i po firmie.
Aha.
Firma Krzak.
Jak na traktorze ma napisane.
Joker Farm.
No, Joker Farm, daj mu i nie chodzi po wiosce, że, że w takiej firmie pracuje.
O, ale ja mam tabliczki, ale czapki nie mam. A dziadek, a ciebie poznają tam na rynku?
Co?
No ciebie poznają ludzie?
No jasne. Żebyś ty kiedy wyszedł i zrobił film na rynku, człowieku, to na całą Polskę byś, człowieku, tu by...
To ja dziadkowi dam kamerę.
Bo to tam są, ale teraz widzisz, nie ma takich, gołębie są. I na wiosnę, jak będą pawie, będą bażanty, będą kurki ozdobne, kurki ozdobne to są e, kury nioski, kaczki, gęsi, indyki. Rozumiesz, o, wtedy i karma od razu, rozumiesz, sfilmowałbyś, jaka cena, byś się spytał. Człowieków, tam kilka filmów idzie nagrać na targowisku.
To ja dam dziadkowi kamerę.
A na co?
No nagrasz, dziadek.
Nie. Nagraj ty. Człowieku, z Niemiec przyjeżdżają tu i kupują ode mnie te, te, te witaminy. Bo tam u nich nie ma tego. Witaminy dla kur.
Ale dziadek, wiesz ile osób się pyta, że chce kupić od dziadka tą elegancką mieszankę?
Mieszankę? Nie. Ja na dużą skalę nie mam, mam tylko tak, bo dla sportu sześć worków więcej nie robię, bo mi się zapieprzył na święto.
Zawsze sprzedajesz?
Zawsze i pół, i tylko jestem e, godzinę na rynku i jadę do domu. I sprzedane mam.
Co ty gadasz?
No mówię. sześćdziesiąt pięć złotych za ten worek, czterdzieści pięć kilo.
I po tej mieszance srają jajkami.
Srają?
Tak.
Podobno ktoś na rynku od ciebie kupił yy, mieszankę, nie?
No.
I dał królikom. I na drugi dzień zachodzi, jajka są.
O,
<laughs> No, tak napisał.
<laughs> tak napisał.
<laughs> No.
On jest głupi.
Mówi, że kupiłem od dziadka na rynku mieszankę, worek, dałem królikom i na drugi dzień zachodzę, a tam u królików jajka są.
No to może kura się niosie, nie, też się może zniosła.
Wszystko, nie, nie, mówi, niesie się na potęgę.
No, no.
Wszystko.
To jedna kobieta ma, rozumiesz, ona zawsze cztery worki ode mnie bierze.
Tak?
No, ale później teraz już, już dawno nie brała. To i się zaczęły. Przecież kaczki i gęsi dopiero się niosą w maju.
No.
Kwiecień, maj. I wszystkim się zaczęły nieść, rozumiesz, gęsi się niosą, kaczki się niosą. No nie wiem, jeszcze o indyczkach nie słyszałem. No. Czyli trzeba umieć opracować dawkę pokarmową. Wiesz, ja na darmo nie byłem tyle lat zootechnikiem.
Dobra, zanieś. Ale miotła do dupy. Koniec imprezy.
Koniec.
Kończymy.
Dziękuję ci bardzo.
Czekaj, tam rękawiczki Przemka chyba.
Coś mu na, na umysł kapło chyba.
<laughs> Dobra, dziadek, pożegnaj się.
No, cześć.
Cześć, na razie.
No.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Na dzisiaj koniec. Widzicie, tak jak mówiłem, zacznie zaraz padać śnieg. Pada śnieżek i ma zaraz coraz mocniej to sypać, a później to ma przechodzić w opady deszczu. Więc dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, a kto jest nowy na kanale, niech zasubskrybuje i będzie śledził nasze dalsze poczynania. Na razie. Cześć.